Dzień dobry, dzień dobry. Zajebiste, co? Już kiedyś e, przechodziliśmy ten etap, że ja siadam, mówię, hej, wracam. Wy mówicie, o super, a ja potem mówię, ha, wiecie co, jednak nie mam czasu, ale tym razem, tym razem nowa ja, nowy podcast, lata trzydzieste mojego życia, to jest właśnie moment, żeby wrócić do nagrywania. Zostanie to, co najważniejsze, czyli będziemy rozmawiać o jedzeniu w kontekście różnych wydarzeń historycznych, marketingowych, tego, jak wygląda świat i jak wyglądałby, gdyby wiele rzeczy kulinarnie się nie wydarzyło. I uwaga! Teraz najlepsza część. Nowe odcinki będą pojawiały się co tydzień. I nie jakiś taki, wiecie, odcinek, że dobra, usiądę, szybko coś nagram. Nie. Te odcinki, które lubicie najbardziej, czyli odcinki historyczne. Dlaczego jemy to, co jemy? Jak jedzenie zmieniło bieg historii i o tym, jakie ostatnie posiłki wymyślili sobie więźniowie, zanim zostali straceni. To jest zajawka tego, co wydarzy się już w sobotę, także serdecznie teraz zapraszam, ale nie zabraknie też zmaczshotów, chociaż w nieco odświeżonej formie. A skoro o zmaczshotach mowa, bo niektórzy z Was może są nowi na tym kanale, witam serdecznie, rozgośćcie się, zaparzcie sobie herbatkę albo zróbcie zmacze, ale do tego też trzeba jeszcze dojrzeć. Zmaczshoty, czyli przegląd najciekawszych doniesień okołokulinarnych, czyli co w świecie kulinarnym piszczy. I spoiler, prawdopodobnie pojawi się znowu McDonald's, bo jak wiemy, odcinek bez McDonalda odcinkiem straconym. Czy ja już wspominałam, że byłam kiedyś Miss McDonalda? Zajebiste, co? No to cóż, słyszymy się już w najbliższą i każdą kolejną sobotę, a tymczasem życzę Wam zmacznego.